Dzień dobry widzowie, otóż dzisiaj jest świetny dzień, ponieważ o godzinie 22:30 przyszedł do mnie mój kochany tata i dał mi tą oto paczkę. To jest oczywiście paczka, jeśli trochę oddalę, to będzie widać, co jest w paczce, ale jest ona nadana od Internaziomale na Bukarowskiej w Warszawie ze sklepu Internaziomale i uwaga, jest to Hulanki EP Preorder Young Leosia, na który wydałem całe 40 zł, więc jest bogactwo. No i to jest unboxing piękny tej oto płyty. Więc o, pyk, teraz z tyłu biorę. Oj, kamera się przekręciła. Z tyłu jest takie coś, z takim czymś, z takiego czegoś i to się trzeba. Nie wiem, czy ta płyta szybciej dotarła, czy co, ale no mi tata ją o 22:30, jest 22:36, więc to 6 minut delayu mam na nagranie tego, dobra już. Pyk. Niestety jest to wersja biedacka za 25 zł, ale to dlatego, że jest śmieszna historia z tym. Chciałem zamówić sobie, w sensie zamówiłem sobie, bo miałem takie, a beka, zamówię sobie dla beki, hach, LMAO. No i sobie zamówiłem. Po czym zobaczyłem, że jest wersja deluxe z plakatem, a plakat Young Leosi to ja bym bardzo chciał mieć. I ze szklankami, ale w dupie to z tymi szklankami, kurde. Ja chcę ten plakat, no ale nie mogę plakatu już mieć, no bo otworzyłem. I co ja chciałem powiedzieć? Więc napisałem do sklepu, żeby mi zwrócili kasę i oni mi napisali, że okej, przyjrzą się sprawie. No i kasy nie zwrócili mi. A chciałem zwrócić kasę, żeby mi ją zwrócili, żebym kupił wersję deluxe. No, dokładnie. No i kasy mi nie zwrócili, ale w sumie mam to w dupie, bo tylko na płycie mi tak naprawdę bardziej zależało. A nie będę kupował specjalnie plakatu drugiego, bo no... W sensie plakat chciałbym mieć, ale bez przesady. O kurcze, jakie to jest super! Hulanki EP, zobaczmy, jaka jest tracklista. Pociąg, produkcja Dims, Szklanki, Bailaella, Wyspy, Jungle Girl, Stonerki i Solitaire. O kurde, to brzmi jak świetna nazwa wszystkich utworów. Ciekawe czy... Ciekawe. Teraz, czy ja chcę ją otwierać, tą płytę, bo ona jest bardzo w sumie fajna. I Factory New. I jest taka niezniszczona. W sumie nigdy takiej nie miałem, bo zawsze jak zamawiałem płyty od mojego ulubionego artysty, to zawsze chciałem, żeby były podpisane, więc nigdy nie były Factory New. No ale trudno, dobra, otwieramy. Jakby tu ją otworzyć tak, żeby było widać i żebym nie rozwalił płyty od razu. Dobrze to otwieram?
Chyba dobrze. Ojeju. Dobra, zrobię tak. Nic się nie zniszczy, co nie? A, jak to otworzyć, gówno? Czemu nikt nie zrobił takiego otwieracza, jak jest na przykład, nie wiem, w Ptasim Mleczku czy coś? Jezu, co ja bredzę? Jak to gówno otworzyć? Dobra. Epka zapowiada się bardzo interesująco. Na pewno, nie no, nie będę obiecywał nic, bo wyjdzie jak z Polonezem. <laughs> Jak będzie mi się chciało, to zrobię recenzję tej płyty. Ale to jest duża gwiazdka. Jak będzie mi się chciało. Bo jak nie będzie mi się chciało, to tego nie zrobię. Tak samo jak z Polonezem, który, zabawna historia. Mam gotowy do pomalowania, ale nie wiem, jak się za to zabrać. A farby też mam, bo pożyczyłem od Beny. Pozdrawiam ją, jeśli to ogląda. No i otworzyłem i tak wygląda płyta. O, teraz <laughs> widać mój super świetny setup i mój super świetny ryj. Czekaj, jak to? Ej, o tak, o, heja. Heja. O. Mój setup to książki, jak już wcześniej było. Dobra, w dupie z setupem. Co jest tu? Tu jest Królowa Young Leosia w jakimś roller coasterze, ale takim innym ujęciu niż tu. A ta płyta to jest... Co to dokładnie jest? A, nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> No. I w środku jest płyta, która wygląda standardowo, jak płyta. Nie wiem, czemu miałaby się czymś różnić od zwykłej płyty, ale no. No i to jest Hulanki EP. Dziękuję bardzo za oglądanie. Subujcie, łapkujcie. No i do następnego. Nara! A, i jeszcze jest coś takiego. Też ważne.